Aby otrzymać poprzedni wyraz ciągu geometrycznego, wystarczy dany wyraz podzielić przez liczbę, którą nazywamy ilorazem. 24 podzielić na 2 jest równe 12, 12 podzielić na 2 6, 6 podzielić na 2 3. Mamy podane, że trzeci wyraz ciągu jest równy 4, a czwarty minus 2. Naszym zadaniem jest znaleźć wyraz pierwszy. W pierwszej kolejności obliczamy iloraz tego ciągu, więc podzielmy minus 2 przez 4. Aby otrzymać drugi wyraz, to wyraz trzeci musimy podzielić przez iloraz. Podzielić przez ułamek to znaczy pomnożyć przez jego odwrotność. Aby otrzymać wyraz pierwszy, to wyraz drugi dzielimy przez iloraz. Zatem prawidłowa jest odpowiedź A.